Black Friday na Case Drop kropka E U. Najmocniejszy event tego roku. Sprawdź mega promocję, nawet pięćdziesiąt procent taniej i zgarniaj najlepsze skiny. Ulepszaj skiny, korzystając z nowego upgradera. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź sam.
Cześć! Z tej strony Pawcio, wasz ulubiony youtuber i kolejny odcinek z waszej nowej ulubionej serii SAJSON mówi do wygrania skiny oczywiście od tararararara, muzyczka gra, Case Dropu. Dobra, na luzie łobuzie, cicho, to jest moja e, ekspresja. Ja ostatnio przypakowałem. Nie, może tego nie, nie będę się tym chwalił. Bez sensu. Chciałem, trochę chciałem się zareklamować. Może, może to nie na miejscu jednak. Yy, moi drodzy, widzę, że dużo z was ogląda moje filmy, a nie subskrybuje. I przez to mam mało dealów. Jakbyście dali radę kliknąć subskrybuj, żebym już za ten rok nie jeździł Ibizą, tylko nowym B M W, będę wdzięczny. Polecam oczywiście mój kanał na Twitchu, gdzie są live'y. I właśnie teraz Roki, drugi miesiąc będziesz na filmie. Dobrze, Roki, że tutaj udajemy, że dużo osób subuje, że kurwa coś się dzieje cały czas. Dobrze. Polecam również swojego Instagrama, relacje z mojego życia y, bujnego. Niedługo wyścigi Ibizą, będę wrzucał wszystko. Moi drodzy, sponsorem SAJSON mówi jest oczywiście stronka Case Drop kropka E U, która daje skiny, gdzie można otwierać skrzyneczki, gdzie można ulepszać skiny i gdzie jest też market ze skinami. A jak ta stronka wygląda, jak tam wszystko działa i jak się otwiera skrzynki, zobaczycie już za moment. Wiesz, że wywijanie rękoma nic ci nie daje? No to nie jest tak, że oni wtedy myślą, że tu się kurwa nie wiadomo co dzieje, że show, wiesz, fajerwerki, coś? Widzisz, że się staram. A jakąś muzyczkę możemy też podłożyć, ale taką, żeby, yy, wiesz, yy, ten, ten jest fajny, zobacz, czekaj, o. Ten dajmy, ten pixel dajmy. Moi drodzy, na stronce Case Drop jest teraz event Black Friday, minus pięćdziesiąt procent niektóre skrzynki, a także bonus do wpłaty z moim kodzikiem piętnaście procent. No taka szansa się już więcej nie pojawi nigdy. Wpłacać można, można doładować tutaj plus piętnaście procent. Oczywiście polecam wejść przez mojego trade linka, który jest pod tym filmem, albo użyć tutaj kodu y, saju bonusowego, przelew G dwa A Payem, tym można wpłacać. Można oczywiście skiny ulepszać, zobaczycie później na, fi na filmie jeszcze, jak to wygląda. W sklepie też można sobie skiny jakieś tam wypłacić. Dobrze, przejdźmy może już do skrzyneczek. Moi drodzy, event Black Friday, a w związku z tym eventem specjalne skrzyneczki Black, Black Friday'owe, skrzynia spadków cen, Cyber Monday, Black Friday właśnie. No i zobaczmy, co nam z tych skrzyneczki poleci. No ładnie, pięćdziesiąt trzy złote do przodu, także widzicie, że ta skrzyneczka jest całkiem spoko. A damy może dźwięk, może dźwięk coś da. I zobaczmy, co z tej skrzyneczki Black Friday wyleci.
Ło, Pixel! O! Rękawice! Ale jajca. Tak, właśnie taką energię dzisiaj. O! No i tak, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. Ale siadło. No. A żal sprzedawać, a żal sprzedawać, ale sprzedajmy, sprzedajmy. Żal sprzedawać, ale sprzedajmy. No widać, że ta skrzynka szczęśliwa. Sprawdźmy jeszcze inne promocyjne. Sprawdźmy inne. Z dźwiękiem lepiej, z dźwiękiem jednak lepiej poszło. No sprawdźmy tą Cyber Monday. A z tej Cyber Monday zobaczmy. No i stóweczka jest, no i to jest gitara. No widać rzeczywiście, że te skrzynki Black Friday są bardzo eleganckie. Sprawdźmy jeszcze tutaj skrzynię spadków cen, ona jest najtańsza. Za siedemnaście złotych pięć takich skrzyneczek, ale zobaczymy, czy przyniesie nam jakiś profit. Bang! sześćdziesiąt cztery złote, a to wszystko, a właściwie większość tego dzięki tej wspaniałej M cztery Cyrex, także z każdej skrzyni profit! Wow! Black Friday! No, walimy jakieś tam ko kolorki, jakieś coś, daj fajerwerki. Pa, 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 pa. Zwycięstwo! Z każdej skrzyni profit. Okej, teraz będziemy jeszcze ulepszać y, te skiny i jeden z tych ulepszonych właśnie skinów będzie dla zwycięzcy Sajson Mówi. Także to jest najważniejszy moment tego odcinka, bo będziemy wybierać skina dla zwycięzcy. Może zrobię jakieś takie grube ulepszenie, czyli na przykład dajemy sobie te pięć skinów, łączna wartość dwieście sześćdziesiąt dwa złote razy powiedzmy półtorej i y, taki Good Knife Doppler dla subików, Factory New, nówka nieśmigana, to sześćdziesiąt siedem procent szans powodzenia, to się musi udać. Ale łatwo. Dobra, a spróbujmy, spróbujmy jeszcze coś ulepszyć. Jeszcze emeczkę tak dla sportu, emeczka Emperor razy półtorej i to by wtedy było na przykład...
Macie tą kolkę jeszcze?
O, rękawiczki takie. Rękawiczki Moto Gloves Eclipse. Ulepszamy. Zobaczymy, co się stanie. Uwaga, cyk.
Macie tą kolkę jeszcze?
Udało się! Dobra, to nie wiem. Y to chyba te rękawiczki byśmy dali wtedy dla subików. Myślę, że są bardziej tutaj eleganckie. Sajson mówi o rękawiczki, no. Takie na zimę od Pawcia, myślę, że, że będzie ideolo. Witam, witam.
Witam.
Siema.
Witam.
W ogóle Saju taki szał ciał na tym oknie teraz jest.
Miałeś nie mówić.
Wszyscy trenują, a okna nie będzie.
No i po co mówisz?
Dobrze, nie, to trenujcie, no. Ja właśnie to szanuję, to szanuję takie... Ja, spokojnie, ja będę pokazywał, jak to trzeba zrobić. Nie ma problemu. Ale was tutaj dużo na tym serwerze w ogóle. W ogóle. A to widzę, skoki idą ładnie, idą ładnie. To widzę, że młodzież utalentowana.
No sześć osób skoczyło.
<laughs> Nie widzę tej konkurencji. O! O, wam powiem, nie jest tak źle, dobra. Moi drodzy, zaczynamy zabawę, przypominam wszystkim zasady. Kiedy pada hasło sajson mówi, wtedy robicie to, co wam po prostu mówię. No jeśli ktoś nie posłucha się polecenia, no to niestety zostaje wyeliminowany i odpada. To chyba tyle, no. Gracie o rękawiczki.
Na zimę.
Takie, takie na zimę, eleganckie.
Za ile?
Wartość, wartość jakieś cztery stówy. A właśnie tutaj też czat podpowiada od razu, że jak wydam wam jakieś polecenie, ale przedtem nie będzie sajson mówi i to zrobicie, to
No wiadomo, Paweł.
Tak zrobiłem.
odpadacie. Tak, tak, wolę przypomnieć, żeby potem ktoś tutaj nie, wiesz, nie miał pretensji do mnie czy coś.
Pecha będzie miał.
Dobrze, czy wszyscy są gotowi? Możemy zaczynać.
Tak.
Nie.
Tak.
Wszyscy są gotowi.
To sajson mówi, zapraszam was na Bombsite A. Moi drodzy, to jest kolejny odcinek sajson mówi, tutaj zadania będą troszeczkę takie bardziej,
Zobacz, kto pierwszy leci, Paweł.
Ale, ale war.
yy, myślę, nietypowe.
O, wdzięczny Varus.
Zobaczymy, jak tutaj będzie szło zawodnikom. Yy, dam im tutaj troszeczkę takich zadań do, do, do wykonania.
Gra.
No i zobaczymy, jak sobie e, poradzą. Dobrze, e, najpierw poproszę, żeby tutaj zebrało się sześć, os sześć osób. sajson mówi Symonen pod drewno, Heciu, Tymek pod drewno, Mejko pod drewno, Pixel pod drewno i jeszcze Fox pod drewno. Dobrze, teraz zrobimy drugą grupę. Przejdźcie od razu, jak mówię te niki. sajson mówi, przejdźcie tutaj, do tyłu.
Oj, Sanson mówi, bo...
Tinka, Her, Takinkas, Michu, zapraszam do tej grupy. Tutaj, Michu, stań. Juda, e, Seba, e, dobrze. Zimny, Godiros, sajson mówi, zabij jeden drugiego.
O nie.
Dobra, zimny odpada.
Takie...
Nie, no to chamskie było, Paweł.
Dlaczego? No, macie <laughs> walkę, no, nie przyszliście tutaj się pieścić, no co wy. Dobrze, zaczynamy od tej grupy. E, ustawcie się w, w rzędzie jeden obok drugiego, od tej, na, tej, na tej linii tutaj wzdłuż, tak jak pokazałem, sajson mówi. sajson mówi, ustawcie się na linii. No i to będzie taka, moi drodzy, mała e, rozgrzewka. sajson mówi, spuśćcie się w prawo. sajson mówi, kucnijcie. sajson mówi, podskoczcie. Ale nie mówiłem wstańcie. No teraz już nie kucaj, Heciu. Tylko Pixel kucał, dobrze.
Łatwo.
Ale poszło.
E, nie spodziewałem się, że pójdzie tak łatwo. Dobrze, Pixel, e, sajson mówi, możesz przejść tutaj w okolice ławki. Przechodzisz do kolejnego etapu, jesteś już spokojny teraz. Zapraszam drugą grupę pod drewno. Ustawcie się podobnie tak jak w tej
O.
Oj, nie było...
linii. Tak, nie było sajson mówi. Został Godiros i Takinkas. No niestety, bardzo mi przykro.
Pozdro, pozdro.
Ale ja nie byłem w tej grupie nawet. Aha.
Weź.
Dobra.
Chuj.
Ja.
A czyli ja należę do grupy, tak?
Tak, Sajson mówi, pozostałe osoby, które słuchają się po <laughs> poleceń, mogą przejść do Pixela na ławeczkę.
User disconnected from your channel.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, że w grupie jestem.
O, już cztery osoby zostały. Dobrze. I zostaje, ostatnia, zostaje ostatnia grupa. Sajson mówi kucnij. Sajson mówi podskocz.
A, też.
Zobacz, jak się szybko uczycie. To jest, to jest niesamowite. Sajson mówi spójrz się w prawo. Sajson mówi spójrz się w lewo. Podskocz. O, Vertnex. Sajson mówi spójrz się w lewo. Dobra, zostaje Mineko, Roki i Radek.
Już patrzyliśmy w lewo.
Nie, musiałeś się obrócić przecież.
Musieli znowu się obrócić w lewo.
Spojrzeć w lewo, a nie.
Spojrzeć się znowu w lewo, no. Dobra, zostały trzy osoby, Mineko, Roki i Radziu. E, gratuluję, e, tutaj przechodzicie do kolejnej e, rundy. Sajson mówi, oczywiście tutaj nie ma już żadnych tekst. Zostają mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Sajson mówi, możecie się ruszać spokojnie. Szybko poszło, dobrze. E, Sajson mówi, zapraszam was na środek zapaczki. Teraz tak, e, moi drodzy, to, to zadanie polega na tym, żebyście po kolei, będę was po kolei wywoływał, będziecie wrzucali smoka do okna. Um, on nie musi przekryć całego okna, to nie musi być idealny smok, ważne, żeby po prostu do tego okna wpadł z, za tych paczek, tak? Czyli nie możecie wychylać się za paczek, musi on być rzucony stąd, z, za tych paczek. Nie możecie na paczki wskakiwać. Um, no i, i, i tyle, tak? Każdy z was oczywiście smoka ma.
Ale biec można, tak? Nie trzeba w miejscu.
Tak, nie, nie trzeba w miejscu, możecie, możecie biegać za tymi paczkami, robić co, co chcecie i po kolei każdy będzie rzucał, także zaczynamy. Sajson mówi, Godiros, poproszę smoke do okna. Ładnie, trafił. Dobrze, Godiro, Sajson mówi, jesteś wolny, przechodzi do następnej rundy, możesz tutaj przejść bliżej zakrętu. E, lecimy dalej, Sajson mówi, Mineko, poproszę smoke do okna. Dobrze, wpadł, Sajson mówi, Mineko, jesteś wolna, możesz przejść tutaj bliżej zakrętu. E, dobrze, następny Radziu, Sajson mówi, poproszę smoke do okna. Ładnie, jesteś wolny, możesz przejść do, do kolegów Radziu, Sajson mówi oczywiście. E, dobrze, lecimy dalej, Sajson mówi teraz e, Roki, poproszę smoke do okna. <laughs>
User disconnected from your channel.
Ładnie. Sajson mówi przejść do, do reszty. E, Pixel, Sajson mówi smoke do okna. No, trafił, dobrze. E, Sajson mówi Michu, e, B G C smoke do okna. Ładnie. I Takinka, Sajson mówi smoke do okna, poproszę. Chyba wszyscy sobie z tym zadaniem poradzili, fantastycznie. Bardzo mnie to cieszy. Poziom smoków, jak widzicie, bardzo wysoki.
Każdy rzuci jak ja.
A teraz zobaczymy...
<laughs> Smoka.
Nie każdy.
A teraz, nie każdy, a, te, a ja, ja Pixel jest inaczej. A teraz zobaczymy, no. Jak będzie wyglądał wasz movement.
Oho.
E, mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Cztery przechodzą do finału, także cztery pierwsze osoby, które z okna wskoczą na y, galę, y, wygrywają. Sajson mówi, możecie ruszać, kto pierwszy wskoczy z okna na galę. <laughs> Jak poszli.
Nie, no kurwa pierdolę.
Brawo Radziu.
Się.
Brawo Radek, Radek, Radek jako pierwszy, fantastycznie.
O, za pierwszy.
<laughs> Jak to wygląda, jak lecą. Aj, tam blisko było, blisko było, Michu.
A miał być instruktaż, nie?
Świetnie Godiros, świetnie Pixel i świetnie Takinkas. Bro, moi drodzy, gratuluję, to jest ta czwórka, której udało się wskoczyć do okna. No niestety Michu, Mineko i chyba Roki, tak?
To pokaż chociaż to, co się nie udało.
Co?
Teraz ty.
Pokaż to, co się nie udało.
Pokaż, jak się nie wskakuje.
Teraz.
Może lepiej będzie.
Moi drodzy, no.
Chwilę to potrwa, ale no.
Proszę tam, proszę mi tu zrobić miejsce. Proszę mi tu zrobić miejsce. Bo się będę teraz rozpędzał.
Dogramy cię na dół, bo sprowadzą.
Dobra, spokojnie. Dobra, Pixel to się wytnie. Do trzech razy sztuka. Dobra. Za blisko stoisz, y, Pixel tego, nie mogę skoczyć. Proszę się odsunąć, naprawdę. No wkur...
No i pan Paweł.
Na meczach skakuję, poczekaj. Ja muszę otworzyć sytuację, sytuację meczową. Biegnę stąd. Do dziury. No właśnie.
No wiadomo.
Oj, od razu.
Sytuacja meczowa. Tak na sucho nie umiem. Ja od razu jestem jakby w takim trybie meczowym, wiecie o co chodzi. Bardzo się cieszę, mamy finalistów Radek, Godiros, Takinkas i Pixel. I myślę, że finał rozegramy na Daszcie, Pixel. Co ty na to? Okej. I myślę, że tutaj po prostu rozstrzygniemy to w ten sposób, że yy, no zrobimy meczyk jeden na jeden do dwóch strzelonych bramek. Kto pierwszy strzeli dwie bramki, yy, wygrywa. Tylko gdzie jest piłka teraz, powiedzcie mi? Piłki nie ma.
Przed chwilą. Była przed chwilą tu.
Kto wywalił piłkę?
Tu jest, tu.
A tu jest.
Tu w rogu.
Słupki proszę też nieruchomo. <laughs> Tymek, Wertnex, Mejko i Symon. Spokój, powiedziałem. No, nie zaśmiecaj boiska. Weź to teraz. Jak oni mają grać, jak tutaj? Ta murawa musi być w idealnym stanie. Okej, zapraszam do mnie, Sajson mówi, zapraszam do mnie na pierwszy mecz Radek oraz Pixel. Panowie, zasady są następujące. Dwie brameczki, kto strzeli jako pierwszy wygrywa. Tymek i Wertnex to będzie twoja bramka, Radziu. Symonen i Mejko to jest twoja bramka, Pixel. Także musi strzelać do tej drugiej. Wszystko wiemy, panowie stoją tutaj w miarę równo. Myślę, że bramki są git. Sajson mówi, zaczynajcie grę w piłkę. Kto pierwszy...
A to sędzia może... No dobra.
To ja jestem, ja jestem sędzią.
Może się odsuniemy.
To niech sędzia może podaje piłkę na start, ale no dobra.
Zobaczmy. O, Pixel.
Kurde.
Oj.
Out! Piłka dla Radzia. Radziu, zaczynasz. No, nie ma, nie ma, jest!
Jest!
Jest! Dobra, jeden zero Pixel. Radziu, twoja piłka. Zaczynaj. O kurcze, jaki dribbling, jaki Ronaldinho. Lepiej niż Fifka. Z dystansu coś, Pixel, z dystansu.
Bronią strzelaj, ty.
O, Radziu, Radziu do rogu.
bronią
Trochę magii, trochę magii pokaż. Radziu, trochę magii teraz. Daj tam striczkiem coś. Dla Pawcia. Striczkiem, Radziu. O kurcze.
Ale triczek, ty.
No
Dobrze, piłka, piłka dla Radzia, piłka dla Radzia. Radziu, zaczynasz. Idzie dobrze, Radziu.
Oj, chyba rożny dla Pixela teraz.
Nie, nie, Radzia, Radzia piłka, Radzia piłka, Pixel. Daj Radziowi wyprowadzić, daj Radziowi wyjść, bo on nie, on nie może wyjść, on nie może na boisko.
Człowiek, pijany.
Radzia na boisko nie może trafić. Dobrze, Radziu, je, leć. Uuu!
U!
Ronaldinho mu się odpalił, Radziu! No, no. Dobrze. Dobrze, ale poszedł!
Radziu!
Radziu! O Jezus!
Radziu! Tymek, musimy go dopingować jakiego słupki.
Nie!
Oho.
Może strzelać się.
Zgubiła się.
Czekaj, uwaga, najdę ci.
No i co teraz? Odsuń się, odsuń się, odsuń się. To jest tak, że wiesz, teraz musicie zawołać starszaków, żeby wam piłkę wyjęli, która wpadła na drzewo. Spo <laughs> z pokrzew.
Kto ma długie
U nas tak mieliśmy na osiedlu, że piłka czasami nam na dach, wiecie, wpadała i było tylko parę osób, które... Które potrafiło ją wyjąć w tym Pawcio.
Ja pier...
Radziu! Radziu tylko piętą potrafi grać.
Może dziś się uda.
Masz, Radziu. Spokojnie. Dobra.
Jest, samobój.
Samobój. Jest. Samobój od Radzia. Pixel przechodzi do finału. I teraz e, sajson mówi Godiros, Takinkas. Gdzie jest piłka? Tutaj. Szkoda, Radziu, że musiałeś akurat na boisku się wyłożyć, jak taka kłoda. Będzie przeszkadzał, czy nie?
Nie, nie, to jest przenikające.
Aha, no dobra, no to lecimy, panowie. Sajson mówi, zacznijcie meczek, dawać, go. Kto pierwszy strzeli dwie bramki, przechodzi do finału.
Jest to piłka.
No. Supek.
Ten jakiego skina ma Zidana, ty.
<laughs> Zdan.
O, jeden. Idealny.
No, ładnie, ładnie. jeden zero. Już, pa, pa, Pawcio idzie wam wyciągnąć piłeczkę, panowie. Proszę.
No nie, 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 co to, co to ma być?
Oj, sorry! No, przepraszam, Godilos.
Nie no, zgłaszam reklamację.
Przekupiony sędzia.
Co to ma być?
Dobra, nikt nie widział.
<laughs> Aj ci oddał piątką, ty.
Dobra, ale nie piszcie, ale... <laughs> nie piszcie, nie piszcie se, sędzia chuj. Dobra, ustawione. To się zda... To żeby były emocje. jeden jeden.
Ja jestem fanem Realu, także, także wiem, co się zadziało właśnie w tym momencie.
jeden jeden. jeden jeden sędzia Kalosz. Zdarza się. No, nie ma.
No!
Dobrze!
A, łatwiutko.
Ale brameczka ładna, Godilos. Rozumiem.
Ja to bym war wzięła.
Masz prawo być niezadowolony.
Ale powiem, powiem szczerze, mecz na bardzo wysokim poziomie, bardzo
No, mam prawo? Jestem.
Masz prawo by poczuć się oszukany, no ale taka jest piłka. Teraz możesz się poczuć tak jak ja w Fifie. Dobrze, zostaje Takinkas i zostaje Pixel. Panowie, no wielki finał, wspaniałe emocje. Pixel, a możesz wam dać po tysiąc H P?
Tak.
To byś, to dasz, daj po tysiąc H P wam i zrobimy walkę na kosy. Z jednej strony Pixel. Pokaż się, pokaż się tutaj, jak wyglądasz. Łysy, z wąsami.
Jak Globetrotter.
<laughs> Jak Globetrotter, elegancki. Z drugiej strony Takinkas, który wygląda tak samo.
Jego brat bliźniak.
Czyli będzie pojedynek, pojedynek braterski. Moi drodzy, macie po tysiąc H P, dozwolone ciosy, yy, to są tylko skosy, od razu mówię, żeby tu żaden Najman się nie odpalił z karabinem, tak? Wiemy, w jakiej walczymy tutaj, wiemy, tak, wiemy o co chodzi.
I granaty.
Granaty, możecie używać granatów, okej. Tylko że Pixel widzę, że nie ma najda, to, to bez najda.
O kurde, nie mam najda.
Możecie używać smoków, wyrzuć najda Takinkas.
To wyrzuć najda, wyrzuć najda.
Możecie używać smoka, flesza i palaka jak, w jakikolwiek sposób chcecie. E, wasza arena to jest tak, od, do te, od tej linii tutaj do skrzynki, czyli nie można za tą linię uciekać. I nie można uciekać za tą linię tutaj, e, którą wyznacza ten słupek. No i wiadomo, tam na dół też tutaj w tą stronę nie można zeskakiwać, nie? Czyli to jest jakby wasza, e, wasza arena. Moi drodzy, Sajson mówi, walczcie na śmierć i życie na kosy, powodzonka. Ale idą. O. Na razie Takinkas delikatnie prowadzi. Dobra, teraz dziabnięcie. Lewy, lewy, prawy. Oj, ucieka, ucieka Takinkas, lepsze ma ciosy. Pixel traci, traci, oj, traci tutaj dużo. Ale <laughs> walka tam, myszki, klawiatury. Słychać jakie...
Teraz, żeby ich z serwera wyjebało za...
Słychać te uderzenia.
Jeszcze próba mołotowa i opuszczenie było! Było opuszczenie! Pixel obieg!
No było ewidentnie.
Obieg e, arenę, no niestety dostajesz e, jeden...
Minus pięćdziesiąt.
Dostajesz tak, jeden cios z prawego od Takinkasa za to, za to złamanie regulaminu, także podejdź jeden cios tutaj Takinkas daje. Dobrze, cofnij się i możecie walczyć dalej.
A oni siebie nie widzą przez smoka? Widzą.
<laughs> No niby widzą, ale tak nie do końca, wiesz. Oj, tutaj uciekł, uciekł, to już jest różnica sto H P. To już jest chyba nie do odrobienia. Pixel się nam pada, Pixel nam kurczy. Biedny Pixel, tak blisko, tak daleko. On wie, on wie, że już to przegrał. To jest G G, to jest koniec.
Takinka z dobrą taktyką obrał, go na plecy cały czas wjeżdża.
Tak, no
A uderzył mnie w
A w plecy więcej zabiera.
starałem, starałem się go obiegć.
plecy coś? Uderzył mnie w plecy?
Mhm, kilka razy cię uderzył, no.
No Pixel też się, Pixel też się starał, no.
Starałem, ale nie wyszło. Ale G G.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dobra walka, a zwycięzcą dzisiejszego odcinka zostaje Takinkas. Moje gratulacje, Takinkas. Rękawiczki trafią do ciebie na jakieś pięćdziesiąt procent, czyli albo trafią, albo nie.
User disconnected from your channel.
Zobaczymy,
Nie no, miał dłuższą kosę, tak?
co miałeś za sprzęt tutaj.
Ale, ale ty droższego skina, ja mam boł.
Walka była dzisiaj zacięta, konkurencje trudne, także myślę, że tutaj naprawdę się należy, należą się brawa, bo było ciężko. I teraz pytanie, jak to Pixel zmontuje, żeby to wszystko trwało dziesięć minut. Dziękuję. Bardzo miło, powiedz tylko, czy to była twoja pożegnalna walka?
Absolutnie nie, w każdej kolejnej będę się stawiał. Nie, nie, to nie mówię jak Najman, że, że nie i, i zaraz jeszcze osiemnaście innych dla, dla szesnastu federacji.
Rozumiem.
Nie, będziemy dalej walczyć.
Rozumiem. Dobrze, teraz tylko się módl, bo Pixel będzie montował ten film, żeby tak zmontował, żeby nie było, że on wygrał, nie? Bo on tak, takie rzeczy potrafi też robić. Także musisz, musisz uważać. Oczywiście odcinek będzie u mnie na kanale. Myślę, że będzie w sobotę. No a to by było już tyle. Dziękuję serdecznie. Moi drodzy, wam również dziękuję za oglądanie, było mi bardzo miło, zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli ten odcinek wam się podobał. No i pewnie za tydzień, dwa będzie, będzie znów taka jakaś, yy, jakieś dziwne konkurencje, coś tam będziemy walczyć o jakiegoś skina z Case Dropu, który oczywiście był sponsorem tego odcinka. Jeszcze raz bardzo dziękuję serdecznie za te piękne rękawiczki.
User disconnected from your channel.
Trzymajcie się, cześć!